Witam, witam, dzień dobry. 3 lipca 2025. Mamy czwartek, dzień Jowisza. I zobaczymy sobie kartę dnia na dziś. Zobaczymy, co dziś, ten czwartek, nas może czekać. Kartą na dziś jest Rycerz Kielichów. Warto byłoby dziś otworzyć się na innych, ale przede wszystkim jest to czas, aby zawalczyć o swoje pasje, o swoje marzenia. Dzisiejszy dzień będzie taki troszeczkę emocjonalny. Możemy wykazywać empatię, ale przede wszystkim zadbajmy o swoje marzenia, o swoje pasje. Rozwijajmy się.